Witam serdecznie tak wrześniowo i chciałem wszystkich pozdrowić oglądających moje prace. Dziś jestem tradycyjnie też w mojej pracowni, bo w domu to tylko można podjadać i przytyć, a przy mojej tuszy to bardzo szybko to się te zmiany następują. Smutne czasy nastały. No ja maluję, ciągle tam tutaj pokazuję te obrazy, maluję. No nie ma innego wyjścia. Jak się nie będzie nic zrobić, to się będziemy cofać. Żal, że nie ma tych, no, są wystawy w wernisaże, ale ja jestem w tej grupie zagrożonej 70+, no to nie za bardzo chcę ryzykować i chodzić po tych wystawach. Także maluję u siebie i tak niech zostanie. Smutno, naprawdę. Bądźmy dobrej nadziei, że niedługo to wszystko jakoś się skończy. Dziękuję jeszcze raz. Pozdrawiam wszystkich serdecznie.